No to, drogie dzieci, wyciągamy karteczki i będziemy pisać test.
Co? To jest YouTube, proszę pani, a nie szkoła. Tu się ludzie uczą poprzez zabawę. Testuje to się szczury w laboratoriach. Proszę zobaczyć, Zosia już ze stresu z krzesła spadła. Nazywam się GrzegorzMroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie chcę zrobić bardzo prosty test. Dosłownie 6 pytań i w każdym z nich dwie odpowiedzi do wyboru. Twoim celem jest tylko policzyć, ile razy wybrałeś, czy też wybrałaś odpowiedź A, a ile razy odpowiedź B. Jeśli masz kredyt hipoteczny, to da Ci to ogromną korzyść. Nawet nie musisz wyciągać kartki. Po prostu na palcach jednej ręki licz, ile razy odpowiedziałeś, czy też odpowiedziałaś A, a na palcach drugiej ręki ile razy B. Jeśli na jakieś pytanie nie znasz odpowiedzi, to po prostu je pomiń. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Więc pytanie pierwsze. Jak będziesz się czuć, jeśli Twoja rata kredytowa wzrośnie jeszcze o połowę? Odpowiedź A. Nie będę się może cieszyć, ale jakoś to przeżyję. Czy też odpowiedź B. To kompletnie zrujnuje moje finanse. Nie stać mnie na to. Drugie pytanie. Czy w obecnej chwili Twój kredyt hipoteczny posiada prowizję za wcześniejszą całkowitą spłatę? Odpowiedź A tak, odpowiedź B nie. No więc trzecie pytanie. Jak się czułeś, czy też czułaś, jak rosły stopy procentowe i przez to Twoja rata również rosła? Odpowiedź A. Było lekkie zdenerwowanie, ale zaakceptowałem, czy też zaakceptowałam to. Odpowiedź B. Nie mogłem, czy też nie mogłam tego przeboleć. Nawet jak teraz o tym myślę, to wracają bardzo negatywne emocje. Połowa pytań już za nami, więc przechodzimy do pytania czwartego. Czy posiadasz oszczędności w wysokości sześciokrotności Twoich miesięcznych wydatków? Odpowiedź A tak, odpowiedź B nie. Jeśli nie wiesz, to weź to po prostu mniej więcej policz, ile miesięcznie wydajesz. A jeśli nadal nie masz pojęcia, to od tego, co zarabiasz, odejmij to, co Ci miesięcznie zostaje. Oczywiście, jeśli masz wspólne finanse ze współmałżonkiem czy też partnerem, to policzcie sobie to wspólnie. Następnie wynik pomnóż przez 6 i pytanie, czy masz, czy też macie co najmniej tyle środków na koncie. No więc przechodzimy do pytania piątego. Czy uważasz, że w przyszłości będziesz mieć raczej stabilny lub też rosnący dochód? Odpowiedź A. Oj, może być różnie i boję się, że nie będę mieć zdolności kredytowej. Czy też odpowiedź B? Tak, raczej będzie stabilny, więc o zdolność kredytową się nie martwię.
No i już mamy ostatnie, szóste pytanie. Czy Twój pośrednik kredytowy, czy też pracownik banku poinformuje Cię, jeśli będzie można coś przy Twoim kredycie poprawić, żeby płacić do banku mniej? Odpowiedź A nie, odpowiedź B tak. I tutaj od razu dodam, że wszyscy nasi klienci od razu mogą zaznaczyć opcję B, ponieważ my właśnie w ten sposób pomagamy. Tak swoją drogą, jeśli jesteś zainteresowany czy też zainteresowana kredytem hipotecznym, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. No, to już koniec pytań. Teraz możesz nawet zatrzymać ten film i policzyć, czy masz więcej odpowiedzi A, czy też więcej odpowiedzi B. A może akurat wyszło Ci tyle samo. Co zatem miał sprawdzić ten test? A mianowicie, czy w Twoim konkretnym przypadku lepiej zmienić kredyt na oprocentowanie okresowo stałe, czy też może pozostać przy oprocentowaniu zmiennym? A jeśli masz już okresowo stałe oprocentowanie, to czy po jego zakończeniu przejść na zmienne, czy też przedłużyć okresowo stałe? Więc jeśli więcej było odpowiedzi A, to moim zdaniem oprocentowanie zmienne jest dla Ciebie lepszym wyborem, ponieważ akceptujesz ryzyko, stać Cię na zmienną ratę, nie jesteś osobą nerwową, więc wyższa rata być może Cię rusza, ale jakoś dajesz radę. Jeśli z kolei więcej masz odpowiedzi B, to lepszym wyborem będzie dla Ciebie kredyt z oprocentowaniem okresowo stałym. A dodatkowo, im bardziej przewaga odpowiedzi B jest wyższa nad odpowiedziami A, tym bardziej zmiana na okresowo stałą stopę procentową wydaje się dla Ciebie bardziej zasadna. A jeśli masz porówno odpowiedzi A oraz B, to wtedy zostaw takie oprocentowanie, jakie masz do tej pory. I być może teraz powiesz, że jak mam zmienić na oprocentowanie stałe, skoro ono jest w tym momencie tak wysokie? Ano, rozwiązanie tutaj jest bardzo proste. Możesz po prostu zmienić na stałe w obrębie swojego banku lub też przenosząc kredyt do innego banku. A jak stopy spadną, to znowu zmienisz bank. Jeśli wybierze się dobrą ofertę kredytową, to taka zmiana łącznie wyniesie około kilkuset złotych, bo tyle kosztują zmiany w księdze wieczystej oraz wycena nieruchomości. Jeśli nie masz prowizji za wcześniejszą spłatę, to inne opłaty poza tymi wymienionymi można ominąć. Bardzo Cię też proszę, napisz mi na dole w komentarzu, czy takie testy Cię interesują. Bo jeśli tak, To mogę też zrobić test odnośnie nadpłat czy też innych aspektów przy Twoim kredycie hipotecznym, aby ułatwić Ci wybór. A jeśli dodatkowo interesują Cię inne różne zagadnienia związane z kredytem hipotecznym, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. A na naszym kanale jest już ponad setka takich filmów. W szczególności polecam Ci o ten tutaj, gdzie jeszcze szerzej omawiam, kiedy wybrać oprocentowanie zmienne. Więc dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.